Więc tak, siema, to jest Dzemka. Właśnie dostałem paczkę od Lockerz. Jest to mój zegarek Nixon. Jak widzicie, jest tu wielka naklejka cło. Tu mam jakieś papiery celne. No, jakieś takie coś. Tu tak. No i z miejsca od razu chciałem pozdrowić całego TS lockerz.com.pl, w szczególności Rafała, Tymcia i Logitecha. No jeszcze tu może być Godrik i wiele, wiele innych osób. No ale PSP nie lubię cię. Pamiętaj o tym. No tak, tutaj mogę teraz odpakować. Mam nadzieję, że poradzę sobie jedną ręką. Byście wszystko widzieli. Okej. Jest. Dobra. O, taki. Cały ten głupi. Całe to gówno. Otworzyć. Tutaj znowu. Hops, na waszych oczach otwieramy wszystko. No otwieraj się, no. Dobra, mamy otwarte. Tu oczywiście amerykańskie powietrze, jak zwykle. Outsider Digital Green. Received date. Jakieś coś tu dziwny coś, nie ogarniam. Tu jest mój zegarek. O, do niego zaraz przejdziemy. Jakieś gówno były. O, oczywiście standardowe. Thanks for redeeming points at Lockerz. Whatever. Tu od razu zasłaniam. Są tu moje dane. Więc wam tego za bardzo nie pokażę. O, dobra, czyli tu już jest pusto. Kartonik gotowy. Dobra. Teraz może... A, dobra, nakręcę oddzielny filmik z unboxingiem tego zegarka za chwilę.